Cześć, witajcie. Ja jestem Maciek, Mediafun. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o rankingu vlogów, rankingu vlogerów, który pojawił się w magazynie Press, w marcowym numerze magazynie Press. Tak on wygląda. I to jest pismo branżowe, które zabrało się za podsumowanie, za zrobienie rankingu vlogerów. I ich vlogów oczywiście. No i wyszło słabo, delikatnie mówiąc. Ja trochę pamiętam sytuację i czasy, kiedy dziennikarze pisali o blogach, kiedy ta blogosfera polska się tam rozwijała, się rodziła i to zawsze było śmiesznie. I zawsze nieprofesjonalnie. I zawsze od dupy strony. No i tutaj też w tym przypadku ten ranking najzdolniejszych aktywnych vlogerów jest przygotowany totalnie, totalnie bez sensu i wydaje mi się przede wszystkim bez znajomości tematów. I to, że pojawia się w piśmie branżowym, które jest czytane przez dziennikarzy, marketerów, ludzi mediów, czasem reklamodawców, czyli ludzi, którzy mogą się albo już powoli zaczynają się interesować vlogami i ewentualną współpracą, pewnie raczej zaszkodzi, a przynajmniej zaciemni obraz vlogów tak, jakby chciał być i chcieli być postrzegany. Kurczę, właściwie to się by przydało jakąś audycję live z tym zrobić, z vlogerami. Ale na razie jest wideo, ewentualnie możecie tam odpowiedzi wideo albo w komentarzach dać swój wyraz. Dlaczego się czepiam tego rankingu? W tym rankingu zostało uwzględnione 13 vlogów. Najciekawsze jest to, że na pierwszej stronie mamy 5 uhonorowanych vlogów. Najśmieszniejsze jest to, że z tych pięciu tak naprawdę tylko jeden jest vlogerem. Bo co mam? Na pierwszym miejscu mamy Lekko Stronniczy. Trudno nazwać ich vlogiem, sami się też nie nazywają. Potem jest Kotlet TV. Chyba mało <laughs> ma wspólnego z vlogiem. Potem jest Baśka. Baśka Blog. Chyba też nie vlogerka. Niekryty Krytyk też nie jest vlogiem. No i jedynym vlogerem w tym rankingu, w tych top 5 jest Rok. No, co do którego tutaj nie mam wątpliwości. Ale skoro w tym rankingu znaleźli się i Lekko Stronniczy, i Kotlet TV, dlaczego nie zabrakło, nie wiem, Matura to bzdura albo Esa Wardęga? Na dalszych miejscach nie ma też, nie wiem, Krzysiu je zupę. Znaczy, te kryteria doboru wydają mi się na tyle przypadkowe, I na tyle jakoś nie wiem zupełnie, wydaje mi się, że ktoś na YouTubie wpisał sobie vlog albo zapytał się znajomych, jakie filmiki oglądacie. I tak powstał ten ranking. Sami jurorzy, przy całej tam sympatii, pozdrawiam, z niektórymi się znam, też wydaje mi się, że niespecjalnie interesują się vlogami, trochę inaczej, bo w przeciwnym razie ten ranking wyglądałby po prostu zupełnie inaczej. Martin Lechowicz uwzględniony w rankingu vlogerów też chyba vlogerem nie jest. A brakuje wielu, wielu znanych osób z polskiej vlogosfery. Znalazł się za to vlog Social Talk. Też bardzo sympatyczny i blisko, blisko mi branżowo, ale w rankingu 13 najlepszych polskich vlogerów vlog z liczbą subskrybentów 8 i łączną liczbą obejrzanych wszystkich filmów 900 sztuk, to chyba nie jest dobrym wyjściem. No właśnie, kryteria, jakie były brane do tego rankingu. Pomysł na vloga, ok, merytoryka programu, dobra. Oprawa wizualna, technologia, ok, dla vlogera ważne, nie obecność w social media. To też jest ciekawy temat, który często poruszam. Czy dla vlogerów naprawdę obecność w social media, w innych mediach społecznościowych jest ważna, jest istotna? Wydaje mi się, że nie do końca. Nie jest do końca potrzebna. Znam nawet kilka przypadków, kiedy to sami widzowie proszą vlogera o założenie fanpage'a na Facebooku, czy jakiegoś bloga, czy mikrobloga, żeby się z nim lepiej komunikować. To jest ważne przy rozwoju marce vloga i późniejszemu, dalszemu rozwojowi bloga. Okej, ale nie jest ważne. Brakuje mi za to trochę innych kryteriów, które dla vlogerów są ważne. Na przykład właśnie ilość subów. Co mnie trochę przeraża, podniecanie się niektórych vlogerów tymi subami, ale sami przyznacie, dla vlogera suby, łapki w górę, czy tam w dół są ważne. Tutaj wklejam linki o tu i tu i tu do trzech filmików, gdzie trzech vlogerów, Rojo, Rock i Kina, cieszą się z poszczególnych progów osiągnięcia odpowiedniej liczby subskrybentów. 10, 60 tysięcy, 90 tysięcy. Co jeszcze do tego rankingu? Wydaje mi się, że też vlogosfera w porównaniu do blogosfery jest jeszcze bardziej wrażliwa, więc tym bardziej ten ranking mnie wkurzył, że pojawił się w piśmie branżowym, ponieważ blogosfera ma swojego kominka, swoje przypadki z kiepskimi propozycjami współpracy z marketerami, problemy i przygody z wiarygodnością, ma swojego doktora Edkera i różne przykłady, które się przewijały. Jestem pewien, że vlogosferę czeka podobny proces.
I media branżowe zamiast opisywać rzetelnie tą vlogosferę, idą po najmniejszej linii oporu, co niestety może się skończyć i dla vlogerów, i dla firm współpracujących z vlogerami właśnie takimi kolejnymi porażkami. Pieniądze, jakie pojawiają się na vlogach, jeszcze nie są wielkie, przynajmniej i jeszcze dostępne dla nielicznych i przez wielu vlogerów są to kojarzone, że mogą to być pieniądze z partnerstwa z YouTube'a, okej, tamte parę setek euro może wpaść. Ale co się dzieje, kiedy do vlogera zaczyna odzywać się firma, proponując różne warunki współpracy i zaczynają się pojawiać pieniądze? 1000, 2, 5 albo 10 tysięcy. Tutaj jest przykład vlogera, który moim zdaniem lekko zwariował, bo dostał koszyk darmowych przypraw. Więc zobaczcie, edukacja tutaj z obu stron i świadomość i swojej wartości i to, że wiarygodność jest olbrzymią wartością, jest tu bardzo ważna. W tym rankingu nie ma niestety tego uwzględnionego. No i to tyle. Poniżej wklejam link do tekstu, właśnie go kończę wpisać i tak zerkam tutaj na niego, wkleję go poniżej, jak się nie zmieści, to tam link do swojego bloga, więc zachęcam do komentarzy albo tym bardziej do odpowiedzi wideo pod tym nagraniem. Zachęcam też do zerknięcia do tego rankingu. Co prawda zajmuje tylko dwie strony. Press dostępny jest tam w Empiku. Ja kupuję na e-gazety, chyba 12 zł kosztował, więc... A dla tych, co nie chcą kupować, to może wymienię wszystkich vlogerów, jacy znaleźli się tutaj w tym rankingu. Czyli jadąc od pierwszego miejsca: Lekko Stronniczy, Kotlet TV, Baśka Blog, Niekryty Krytyk, Rok, vlog o życiu w USA, Martin Lechowicz, Pomyśl dwa razy, chyba inaczej się ten vloger nazywa, Nisia X83, Zdjęte z anteny, Mr. Michał Pol, Gabu Vlog i Social Talk. 13 najlepszych polskich vlogerów. Sami ocencie rzetelność i przydatność tego rankingu do czegokolwiek. Tymczasem.